Panie prezesie, rugby i husaria to dwie dziedziny działalności ludzkiej, które trochę ze sobą mają wspólnego, no przynajmniej szarże.
Szarże, właśnie, ale też charakter. W rugby jest potrzebny charakter i, i w husarii też jest potrzebny, także znaleźliśmy wspólne elementy. A jeszcze na zapleczu bym, biorąc pod uwagę tą galę, rock and roll jest. <laughs> Także taka, to co daje czad, to co daje właśnie taki impet w działaniu. Także ja myślę, że nam się udaje w tej chwili łączyć te wszystkie elementy i bardzo się cieszę, że to zostaje zauważone właśnie przez media, że nasi, nasza huzaria właśnie uczestniczy w naszych działaniach. Ja muszę powiedzieć, że bardzo dobrze było przyjęte, jak pamiętam, w Gdyni był mecz z Hiszpanią i husaria wystąpiła na koniach. Także to dało efekt, bo oni wtedy byli jeszcze ubrani w skrzydła husarskie, więc ten taki dźwięk. I myślę, że tak będziemy teraz najbliższe mecze, może nie wiem czy w Siedlcach już, ale jak w Warszawie na jesieni będziemy robili mecz, to chyba sprowadzimy tą husarię na koniach, bo to jest taki przedsmak walki, która będzie na boisku. Także no, wszystko robimy, żeby tą popularność zwiększyć, bo jak ja patrzę to, co się dzieje na boiskach, chociażby Francji, już nie mówię Nowej Zelandii, Australii, Afryce Południowej, ale Australia, Wyspy, to tam na meczu jest osiemdziesiąt tysięcy, jak jest na przykład taki ważny mecz puchar na przykład Francji, a na zwykłym, codziennym to przynajmniej czterdzieści pięć pięćdziesiąt tysięcy. No u nas no jeszcze nie ma tej kultury, ale to, co mnie bardzo cieszy, to to, że kibice, jest zupełnie inna atmosfera niż, no, za przeproszeniem, na piłce nożnej. Rodziny przychodzą, dzieci, kibice siedzą obok różnych, ja jestem z Wybrzeża, więc mam Lechia, Arka, wiadomo, że te derby są zawsze najbardziej emocjonujące i emocjonalne. I kibice obok siebie siedzą, jedni dopingują tych, drugich tych, nie ma żadnej tak zwanej zadymy. I ja myślę, że, że to jest z kolei wzór, który, który powinni przejąć od nas inne dyscypliny, ale, ale chcemy budować właśnie taką atmosferę, że przychodźcie z dziećmi, z rodzinami, bo naprawdę walka jest na boisku, a tutaj jest fun, jest zabawa po prostu.
No, husarze to była elita spo, społe, społeczna w siedemnastym wieku, tak? Walczyli na polu, na polu bitwy, ale potem raczej byli spokojni.
No i tutaj też, no tak jak mówię, walka jest na boisku, na trybunach jest yy, atmosfera bardzo fajna, a ja jeszcze podkreślam, że po meczach rugby jest tak zwana trzecia połowa.
I, i ta trzecia połowa to polega na tym, że ci, którzy walczą na boisku, potem siadają do posiłku, bo wiadomo, stół to jest y, miejsce do rozmowy, do spotkania i oprócz posiłku jest też piwko, nie ukrywam, y, ale tam już jest atmosfera przyjaźni. Także y, warto o tym pamiętać, że po walce jest ta chwila takiej wzajemnej relacji i szacunku. Rugby, proszę zauważyć, że rugbysta jeden drugiego z przeciwnych mają do siebie szacunek, bo oni wiedzą, że zostawiają serce, krew, pot na boisku, a poza boiskiem są przyjaciółmi i nie ma wtedy złych emocji.
Czyli tych rytuałów wojennych Nowozelandczyków, czy tej naszej husarii należy się bać, czy nie?
Należy się bać przed meczem, bo to jest robienie atmosfery, tak, że chcemy tego przeciwnika jakoś tam nastraszyć, zdołować. Ja muszę powiedzieć, że jak pierwszy raz w Sydney właśnie widziałem mecz Nowa Zelandia-Anglia, jak zobaczyłem, jak Nowa Zelandia tą hakę, to ja bym na miejscu tych Anglii w ogóle się bał wyjść na boisko, a oni wychodzą, stawiają się i okazuje się, że mogą nawet wygrać. Także y, oczywiście, no to jest gra, to jest taktyka, to jest ta socjotechnika, która jest przed meczem, ale po meczu zawsze jest szacunek i pełna kultura. I to jest, wydaje mi się, piękna, yy, piękny charakter rugby.
No właśnie, może warto by było te rytuały husarskie jakoś wprowadzić i związać z reprezentacją Polski w rugby.
No więc no to dzisiejsze, dzisiejsza ta gala właśnie w złączenie i myślę, że będziemy z tego coraz częściej korzystali, pokazać właśnie, że no, ja muszę powiedzieć więcej, nie wiem jeszcze, bo to na świeżo mówię, ale, ale kiedy jechałem dzisiaj tutaj na tą galę, to powstał taki pomysł, żeby na przykład przed meczem rugby Bogu Rodzica. Muszę powiedzieć, że to jest dla mnie trochę szokujące na dzisiaj, ale kto wie, bo to, bo to było takie motywacja największa ze wszystkich, więc ponieważ w tej walce rugby potrzebna jest motywacja, być może sięgniemy, ale mówię, to jest świeży pomysł, nie potrafię jeszcze powiedzieć, czy go zrealizujemy.
No, Bogu Rodzica to już byłby chyba szczyt szczytów, ale hymn odśpiewany przez reprezentację rugby to, to był naprawdę hit.
I on zrobił furorę w sieci, także myślę, że, że to pokazuje właśnie charakter, że to nie jest takie tam, na boisko trzeba wyjść absolutnie zmotywowanym i między innymi właśnie ten hymn śpiewany przez rugbystów zrobił taką, bo to jak porównamy z innymi, to jednak rugbyści no, wkładają, widać, że to serce i ta motywacja jest do walki i, i myślę, że to prędzej czy później musi dać wyniki i, i liczę na to, że da.
Panie prezesie czy panie rotmistrzu, pamięta pan, co było pierwszą miłością w życiu?
<laughs> No nie, jednak, jednak najpierw zacząłem od rugby, bo prezesem jestem od dwutysięcznego roku, a husarię objąłem, jak zostałem marszałkiem województwa i wtedy się nimi zaopiekowałem. No to był rok dwa tysiące pewnie drugi, także obchodziliśmy niedawno dziesięciolecie, ale, ale oni, oni właśnie z ich strony wy, wyczułem, że jest taka właśnie To zrozumienie właśnie, na czym polega szarża. Szarża husarii i szarża w rugby. Także i oni bardzo chętnie uczestniczą w tych wszystkich właśnie meczach, tak mówiłem, przy, nawet konna wtedy reprezentacja husarii była na meczu w rugby i myślę, że na jesieni do Warszawy też przywieziemy husarię konną ze skrzydłami i zrobimy szum.
No to życzę jak najwięcej pięknych, skutecznych szarż.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę też telewizję Polsat o, o wspieranie naszych działań, bo myślę, że ta dyscyplina jest więcej warta niż w tej chwili cieszy się popularnością, bo to jest naprawdę, to jest charakter.